Witam. Dzisiaj jest dzień, w którym przyjeżdża kupujący. Nie wiem, czy kupi, no ale przyjeżdża z przyczepką, ma sobie obejrzeć sprzęta, przyjeżdża z synem, no i będą podejmować decyzję, czy będzie im ten motocykl odpowiadał, czy nie. No wstępnie są zainteresowani. Jak będzie, no to się okaże dopiero na miejscu. Też okaże się, jakie będą mieli oczekiwania, jeżeli chodzi o stronę finansową, bo wiadomo, że ja bym chciał sprzedać za jak najwięcej, a oni kupić za jak najmniej. I to jest taki trochę konflikt interesów. No ale zobaczymy, jak to przebiegnie, czy to będzie właśnie ten nowy nabywca, nowy właściciel, który będzie mógł się cieszyć tym motorkiem, czy niestety nie, będzie to jakaś inna osoba. Nie wiem, czy będę mógł nagrywać, bo to wiadomo, tak trochę głupio, jak ktoś przyjedzie, więc zobaczę, może jak mi się coś uda, to nagram i wtedy dołączę do tego nagrania. W każdym razie motorek no, czeka w tej chwili już na nowego właściciela sobie. I całkiem możliwe, że to jest dzisiaj ostatni dzień, kiedy jeszcze na niego patrzę. Nie odpalam go, właściciel prosił, żeby, znaczy właściciel, kupujący, ewentualny kupujący, prosił, żeby nie odpalać motocykla, chce go mieć po prostu zimnego, odpalić sobie zimny, także zobaczcie tutaj, to jest wszystko zimne. Tutaj jak ktoś tam dostanie ręką, wszystko jest lodowate. Po nocy była dosyć chłodna noc, także silnik jest chłodny, całkiem zimny. Niech sobie odpali, jak go tam uważa i już zobaczy, jak chodzi. Nie miałem żadnych problemów, na to odpalałem w temperaturach minusowych, bo musiałem przejechać, tam było -1 czy -2, odpalałem też ten motocykl. Palił za pierwszym razem, może trochę dłużej trzeba było pokręcić, bo olej był gęstszy, ale palił za pierwszym razem. Na początku faktycznie miał w takiej temperaturze, miał trochę takie te obroty, mimo że ssanie do końca uciągnięte, to miał trochę takie no niewłaściwe, ale za chwilę popracował chwilę, za chwilę już mu się wyrównały, już mu się podniosły na właściwe miejsce i już pracował w sposób nieprzeciążony. No dobra, to czekamy.
Teraz go trzeba, aż on siądzie. Mocno, ale gdzieś co? I do tamtego, tak?
A gdzie jest ten pas, który to spina? To trzeba założyć.
No, to trzeba.
Tym trzeba go spiąć. To powinno się tutaj, za to ucho, pan wyciągnie ten pas. Całkiem. Za to ucho. Przeplatać trzeba przez to. Przełożyć. Przez tą dziurę.
To na raz bierzemy go, tak?
Nie, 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 przez to. Przez to.
Aha, przez. Nawet nie wiemy, bo to...
No nie wiem.
A, nie obsługiwali panowie tego. No dobra, no to ja tu pomogę. Przez to trzeba.
Dobra, dobra, dobra. I teraz pan naciąga. To trzeba dźwignię to do góry. O. Dobra. Jak jest coś do podłożenia na siedzenie, to można podłożyć, żeby lepiej ściągnąć.
Tak, aha, no.
Jak ma pan coś,
Trzeba tam mam.
to można podłożyć.
Wywaliłem. Widzisz, kurwa, skrzynki nie biorę. Nie biorę skrzynki.
Jeszcze sobie nagram na koniec. Pożegnalny film. Motocykl sprzedany. Dobrze jest zainstalowany. Nic nie będzie. No i era Kawasaki się skończyła.